Kurwa, jak to wytłumaczyć? Się zagubiłam w tym. Pozdrawiam Waszą wielkość, innowatorki. Dzisiaj przychodzę do Was z tematem niezdefiniowanej śledziony i żeby Wam przybliżyć ten temat właśnie bardziej na przykładzie, <laughs> to opowiem Wam historię mojego synka Adasia. On ma kompletnie otwartą śledzionę i na jego przykładzie, na przykładzie jego wyzwań zdrowotnych, chcę Wam przybliżyć, dlaczego podejmowałam takie, a nie inne decyzje. No, wydaje mi się, że ta historia jest spektakularna, przynajmniej dla mnie taka była, <laughs> kiedy się wydarzała, więc tym bardziej zapraszam do oglądania. W ogóle zacznę od definicji centrum śledziony. Ono znajduje się tutaj. Znajduje się po lewej stronie grafu, ten trójkąt może być albo zdefiniowany i mieć kolor w środku, albo być niezdefiniowany i wtedy jest ono po prostu białe. Samo centrum śledziony jest najstarszym centrum. Ono odpowiadało za przetrwanie i w naszym ciele ono jest ekwiwalentem układu immunologicznego i limfatycznego. Tam generalnie produkowane są limfocyty T. Też śledziona pełni funkcje oczyszczające w ciele. To jest bardzo istotne. Także podążanie za naszym instynktem, bo to jest centrum przetrwania. Jak sobie popatrzymy na funkcję układu immunologicznego, no to jego głównym zadaniem jest zapewnienie nam przetrwania. Kiedy jest jakiś wróg na horyzoncie, wirus, bakteria, grzyb, cokolwiek, to zdrowy układ odpornościowy atakuje przeciwnika po to, żeby zapewnić nam bezpieczeństwo i balans. Śledziona pełni funkcje ostrzegawcze w naszym ciele i tam też, no właśnie, mieszka ten instynkt, ta nasza najbardziej pierwotna intuicja. To jest jedno z trzech centrów świadomości, razem z centrum Ajna, czyli tym drugim trójkącikiem od góry, oraz splotem słonecznym, czyli centrum emocji. To jest trzecie centrum świadomości, natomiast jest najbardziej delikatne, najcichsze. Ajna jest dwa razy bardziej intensywna w odczuwaniu, dlatego tak trudno jest nam usłyszeć głos intuicji, bo on jest bardzo cichy, bardzo delikatny. No i właśnie szczególnie kiedy jesteśmy w not self i podążamy za bardzo za jakimiś naszymi niewspierającymi myślami, za bardzo analizujemy, wtedy właśnie ten cichy głos intuicji jest zagłuszany przez te pozostałe dwa centra świadomości. No bo emocje też bardzo, bardzo są głośne.
Bez względu na to, czy <laughs> macie zdefiniowane centrum splotu słonecznego, czy nie. No, możecie sobie wyobrazić te różnice. Zresztą bardzo wiele osób pyta, jak odróżnić głos intuicji od głosu ego, jak się połączyć z intuicją. No właśnie, jest to wyzwanie, dlatego że to centrum jest takie cichutkie. To centrum jest najstarsze w naszym designie, jest bardzo reaktywne, działa w tu i teraz i możecie sobie porównać funkcjonowanie śledziony do monety, która leży na drodze. Obok są tory kolejowe, kiedy zaczyna zbliżać się pociąg, jeszcze go nie widać, moneta zaczyna drgać i już ona już czuje, co nadchodzi i albo uciekniesz z tych torów, albo nie, no nie, masz po prostu w tu i teraz zareagować na impuls ze śledziony. To jest mniej więcej taki rodzaj energii. Śledziona odpowiada na pytanie, co jest dla mnie zdrowe. Śledziona uczy nas odpuszczania tego, co już nam nie służy. Odpowiada za poczucie bezpieczeństwa także, ponieważ jest tam instynkt przetrwania, a z tym wiążą się wszelkiego rodzaju lęki, no bo lęk pierwotnie miał zapewniać nam właśnie przetrwanie. On jest systemem, który miał za zadanie po prostu zapewnić nam bezpieczeństwo. Jak się czegoś baliśmy, no to próbowaliśmy znaleźć sposób, żeby z tego lęku się wydostać, no bo to tylko i wyłącznie oznaczało zagrożenie. Natomiast w dzisiejszych czasach te pierwotne lęki szczególnie, które wiążą się właśnie z lękiem, że nas drapieżnik jakiś pożre, niestety no, są raczej blokadą, aniżeli czymś, co zapewnia nam rozwój. Więc te lęki, których doświadczamy, mają właśnie za zadanie sprawić, żeby ta nasza świadomość ewoluowała, bo tak jak wspominałam, to jest centrum świadomości i my mamy się nauczyć poprawnie z niego korzystać. Jeżeli to centrum jest zdefiniowane, ono jest spontaniczne, warto podążać za spontanicznymi, instynktownymi odruchami, szczególnie w kontekście, jeżeli ona nas przestrzega, żeby czegoś nie robić. Ona właśnie bardziej nas chroni i bardziej mówi, co jest nie dla nas. Natomiast jeżeli jest niezdefiniowana, To mantrą dla niezdefiniowanego centrum śledziony jest: nigdy nie podejmuj spontanicznych decyzji. Natomiast musimy rozróżnić, że jeżeli twoim autorytetem jest sakral, to tutaj właśnie jest ta doza spontaniczności, to bardzo duża. Natomiast energia sakralna jest oparta na ekscytacji i radości, więc tutaj bardziej patrzymy na tak. Jeżeli jest ekscytacja, tak, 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 zróbmy to. Tutaj radziłabym, bo to jest wasz eksperyment. <laughs> Ja powiedzmy, że mam łatwo, bo mam centrum emocjonalne zdefiniowane, więc to jest dla mnie oczywiste, że potrzebuję przeczekać falę emocji i ani moja zdefiniowana śledziona, ani sakral, które są reaktywne, nie dają mi pełni świadomości i potrzebuję i tak sobie dać czas. Natomiast jeżeli masz sam sakral zdefiniowany, a śledziona jest niezdefiniowana, no to tutaj potrzebujesz się właśnie nauczyć, poeksperymentować, jak to działa dla ciebie. Czy to jest właśnie totalnie podążanie za tak sakralnym i tam jest ta ekscytacja i masz motyle w brzuchu i to jest ten twój rodzaj intuicji. Czy twoje nie, twoje spontaniczne odrzucanie jakiejś opcji, poczucie w ciele, że coś jest nie dla mnie, czy to rzeczywiście idzie z sakrala, czy to rzeczywiście idzie z centrum śledziony i ma za zadanie właśnie chronić cię przed tym, co nie jest dla ciebie dobre. Także tutaj zaznaczam, w takim układzie poeksperymentuj, bo ja mam inny design i potrzebujesz to sprawdzić dla siebie. Bardzo mocną stroną niezdefiniowanego albo otwartego centrum intuicji, też tak jest nazywane, jest wyczuwanie, jaki ktoś ma dobrostan, jaki ktoś ma stan zdrowia. Więc to jest bardzo duża umiejętność dla uzdrowicieli wszelakich, dla osób, którzy pracują właśnie ze zdrowiem, z tak zwanym wellness. Oni, jeżeli właśnie ćwiczą się w tym, żeby te impulsy ze śledziony, żeby to absorbowanie otoczenia zmasterować, powiedzmy, no to oni mają właśnie tą super umiejętność określania, jaki ktoś ma dobrostan. No i tak jak mówię, to jest na poziomie intuicji, więc to nie jest tak, ach, od 1 do 10, no to ty jesteś tak na 3. <laughs> Tylko no ta intuicja po prostu tak wiedzie, gdzie warto by było się przyjrzeć, co warto byłoby zbadać, jaki obszar ciała może wymaga uwagi, to jest bardziej właśnie tego typu energia.
Niezdefiniowane centrum śledziony jest warunkowane, żeby trzymać rzeczy, które nie służą, ale które pozornie dają poczucie bezpieczeństwa, czyli to jest to klasyczne tkwienie w strefie komfortu, bo tam wydaje się bezpiecznie, a coś już totalnie nie jest dla nas zdrowe. To może być praca, to mogą być relacje, to może być miejsce zamieszkania, ale ponieważ tyle już tam jesteśmy w tym miejscu, nasz układ nerwowy tak dobrze to zna, no to właśnie jest ten problem z odpuszczaniem. Tutaj też, co będzie kluczowe dla historii z moim synkiem, którą Wam zaraz opowiem, jest to, że ponieważ niezdefiniowane centrum śledziony jest delikatne, wrażliwe, to i tu chodzi o kwestie zdrowotne, to zaleca się, żeby dobór medycyny opierał się właśnie o jakieś naturalne sposoby leczenia. Zioła, homeopatia, terapie manualne i tak dalej. Ona nie radzi sobie tak dobrze z farmakologią, jak centrum śledziony zdefiniowane, co nie oznacza, że jak masz zdefiniowaną śledzionę, możesz się napchać leków i po <laughs> prostu wszystko będzie ok. Natomiast no, warto mieć to na uwadze, kiedy decydujecie się właśnie na jakiś rodzaj leczenia, żeby starać się dobierać naturalne metody. Oczywiście, jeżeli, ja też nie jestem dogmatyczna, sami o tym wiecie, jeżeli czujecie, że coś Wam pomoże i to jest farmaceutyk, macie niezdefiniowaną śledzionę, macie inny autorytet, no bo tutaj jakby autorytet jest nadrzędny w podejmowaniu decyzji i czujecie, że to jest coś dla Was, no to warto za tym podążyć. Także no, HD nigdy nie jest czarno-białe, to jest eksperyment. Ja Wam właśnie teraz dzielę się moim doświadczeniem, które mam nadzieję będzie dla Was pomocne. Jeszcze zanim przejdę do historii Adasia, mojego synka, który ma kompletnie otwartą śledzionę, chcę Wam dodać, że mając ją niezdefiniowaną, możecie mieć tendencję do powiększania lęków innych osób, czyli wchłaniania obaw, lęków innych i powiększania ich. Czyli energetycznie będziecie może bardziej rozedrgani, a to nawet nie będą wasze lęki. Szczególnie możecie tego doświadczać w większych skupiskach osób albo siadając obok jakiejś osoby, nagle zaczynacie się bać nie wiadomo czemu, to to jest sygnał, że prawdopodobnie właśnie energię osoby obok wchłonęliście.
Pytajcie się siebie, czy to są wasze lęki, bo to też nie jest prawda, że jak ktoś ma niezdefiniowaną śledzionę, to nie ma w ogóle lęków. Jakieś tam ma, ale na pewno nie aż tak dużo i nie tak intensywnych, jak może odczuwać, będąc w pobliżu innych osób. Warto, mając niezdefiniowaną śledzionę, stawiać się do lęków jeden po drugim, po to, żeby na koniec stać się nieustraszonym, żeby być obserwatorem lęków innych. To jest najwyższa ekspresja niezdefiniowanej śledziony. Jest też taki ciekawy mechanizm, że właśnie te osoby mogą podświadomie szukać partnera, partnerki, przyjaciółki, przyjaciela, którzy tę śledzionę mają zdefiniowaną, bo będą potrzebowali poczucia bezpieczeństwa. Osoba ze zdefiniowaną śledzioną może dawać poczucie bezpieczeństwa, jeżeli sama oczywiście ma ogarnięte energię <laughs> i ogarnięte lęki i ma świadomość, jakie lęki ma zdefiniowane w tej śledzionie, bo tutaj też będzie tendencja do bania się konkretnych rzeczy w zależności od kanału i bram, jakie tam są zdefiniowane. Ale o tym mogę Wam na odczycie bliżej powiedzieć, jeżeli właśnie macie taką konfigurację. No więc jest ten mechanizm podłączania się poniekąd pod zdefiniowane śledziony, bo to daje właśnie takie pozorne poczucie bezpieczeństwa, które nie wynika z wewnątrz tej osoby. No więc po tym dosyć długim wstępie opowiem Wam historię właśnie mojego synka. Tutaj Wam pokazuję jego graf. Centrum śledziony kompletnie otwarte. Ja jak tylko Adaś się urodził, jak tylko miałam godzinę urodzenia, się w miarę ogarnęłam na drugi dzień, to już w telefonie <laughs> generowałam graf Adasiowi, żeby wiedzieć, z kim mam do czynienia. I tak rzuciło mi się pierwsze co, że rzeczywiście jest manifestującym generatorem i że ma otwartą śledzionę, co oznaczało, że raczej będę decydowała się na naturalne sposoby leczenia, jeżeli będzie się coś z nim niefajnego działo. Więc to już była dla mnie duża wskazówka. No i kiedy Adaś miał 3,5 miesiąca, zostały mu zdiagnozowane kamienie w pęcherzyku żółciowym. Skąd? Nie wiem, to znaczy teraz wydaje mi się, że wiem skąd. To są rodowe historie, historie emocjonalne, złości, no niemniej u takiego bobasa wtedy w tym 2022 roku, no to wszyscy szok przeżyliśmy, że skąd one się tam wzięły.
Jak ja do tego doszłam, to jest w ogóle też historia na inny film. <laughs> Jak chcecie, dajcie znać, to Wam nagram. No w każdym razie odkryłam na USG, że Adaś miał kamienie i też Wam mogę pokazać. Mogę Wam pokazać jego... O, bo nie będę tego wklejać. O, widzicie, te białe tutaj kropeczki to są właśnie kamienie w pęcherzyku żółciowym, no a pęcherzyk to tutaj właśnie ten czarny cień. To jest USG z 13 czerwca 2022 roku. No więc szok przeżyłam, niezgodę na to wszystko, przerażenie. Słyszałam, że trzeba będzie w ogóle wyciąć ten pęcherzyk, ale on jeszcze za mały był. Rozpoczęły się tygodnie diagnozowania, o co tu w ogóle chodzi, dlaczego, skąd to się tam wzięło. No ja przeżywałam wtedy ciemną noc duszy, naprawdę, to był bardzo ciężki dla mnie czas. Ale mam zdefiniowaną bramę 9, mam zdefiniowaną bramę dziewiątą. W linii piątej ona wychodzi z centrum sakralnego. Proszę bardzo, tutaj na grafie Wam pokazuję. Ona mówi o determinacji. Oprócz koncentracji, fokusu jest tam jakość determinacji, a w linii piątej no to jest szczególny fokus w kryzysie. No więc to była kryzysowa sytuacja, no sami musicie przyznać. I właśnie przez to, że nie było wiadomo, co z tym zrobić, jedni lekarze mówią to, drudzy tamto. No, był pomysł, żeby mu jakiś kwas podać, który by rozpuścił te kamienie, no ale ten kwas miał znamiona toksyczności. On miał 3,5 miesiąca, 4, no po prostu dramat, nie wiadomo było co zrobić. Więc ja postanowiłam, że skoro ci lekarze i tak nie wiedzą za bardzo, co robić, znaczy ja dostałam receptę na ten kwas, ale jej nie wykupiłam koniec końców, bo podjęłam decyzję, że spróbuję to ogarnąć inaczej, mając też świadomość tego otwartego centrum śledziony. I zdecydowałam się na terapię homeopatią. Do tego właśnie była praca z osteopatą wisceralnym. Robiłam Adasiowi szeptanki. Jeżeli nie wiecie, co to szeptanka, no to to jest mówienie do podświadomości dziecka, kiedy on śpi, więc ja mu tam tłumaczyłam. To jest generalnie pojęcie z totalnej biologii. Totalna biologia mówi o tym, że nasze emocje mają wpływ na to, co dzieje się w naszym ciele. Więc tutaj teoria była taka, że Może chciał się odgrodzić od czegoś, może właśnie odziedziczył chęć odgrodzenia się od jakiegoś wyzwania, od jakiegoś problemu, dlatego zaczął budować te kamulce. Nie mam pojęcia, no w każdym razie szeptałam do niego, że nie potrzebuje tego robić, że jest bezpieczny, że mama z tatą się wszystkim zajmą, że on nie musi nas ratować, bo dziecko do 10 roku życia według totalnej biologii odzwierciedla stan, no też głównie mamy, nie? I rodziców. Także no. Byłam na konsultacji też z totalnej biologii, pisałam afirmacje, całe zeszyty zapisywałam, że Adaś jest zdrowy, mówiłam tych afirmacji. Dostałam kurację homeopatyczną, ona była bardzo złożona. Ona <laughs> była naprawdę bardzo złożona. Tam chyba było 5 różnych leków pojedynczych i w poniedziałek, w środę, piątek jakiś lek, w niedzielę jakiś lek, codziennie jakiś lek, więc to było bardzo skomplikowane. No i ja z tą bramą determinacji po prostu dzień w dzień podążałam za tą kuracją i podawałam Adasiowi te leki homeopatyczne. Powiem Wam, że jak w ogóle pierwszy raz powiedziałam lekarzowi, bo miałam, wtedy w Warszawie mieszkaliśmy, miałam pediatrę homeopatę tam, znalazłam takiego prywatnie, no to jak on usłyszał tą historię, że on ma kamienie w pęcherzyku, to ja widziałam w jego oczach, że on chyba sam nie wierzył, że to pomoże. <laughs> A ja mówię, dobra, robimy, no nie, no. <laughs> Tam, no, słyszałam od niego właśnie takie, że nie, no, da się zrobić, ale no ja słyszałam wątpliwości tam w tonie jego głosu. No w każdym razie do wyleczenia tej sytuacji Adasia było włączona homeopatia, wizyty u osteopaty, gdzie właśnie poprzez nacisk, poprzez pracę manualną z wątrobą było pobudzane, żeby on po prostu wypluł te kamienie. No i właśnie te afirmacje, terapia, moja terapia, praca ze sobą i szeptanki, i totalna biologia. No i słuchajcie, w październiku, bo byliśmy w sierpniu na wizycie kontrolnej, nadal te kamienie były obecne. No ale dobra, mówię, okej, potrzeba czasu i w październiku pojechałam na kolejne USG. Tego samego dnia rano napisałam w zeszycie, tak jakby się to już wydarzyło. Jestem wdzięczna za to, że Adaś jest zdrowy, byłam na USG, wszystko super w ogóle, nie? I tak trochę sama też jeszcze miałam wątpliwości, co się wydarzy. No ale pojechaliśmy I w tym gabinecie lekarz pyta mnie, o co chodzi, dlatego że przeprowadziliśmy się w inne miejsce, więc to było USG u nowego lekarza. Wyjaśniłam, że Adaś był zdiagnozowany na kamienie w pęcherzyku i lekarz zaczął robić badanie USG i on mówi do mnie, że tam nic nie ma. Słuchajcie, poryczałam się tam. Ja po prostu nie mogłam w to uwierzyć. Patrzyłam się na ekran tego USG i nie mogłam w to uwierzyć. Do dzisiaj pamiętam po prostu, jaka to była ulga <laughs> i jaka wdzięczność, że rzeczywiście te naturalne metody leczenia przyniosły skutek. I od tamtej pory jeździmy z Adasiem tak co pół roku, co rok na badania kontrolne, żeby właśnie sprawdzać mu ten pęcherzyk i ostatnio byliśmy w listopadzie, nie było. Nie było. Także zaufałam wtedy swojemu autorytetowi, bo no rzeczywiście tam to <laughs> bardziej moja śledziona mi podpowiadała, że no nie, że ten kwas to jest zły pomysł, że w ogóle <laughs> operacja to też jest zły pomysł, że w sumie to nic, tylko czekać, no to jeżeli mam czekać, to już lepiej właśnie spróbować tych niekonwencjonalnych metod. Dla mnie to konwencjonalne w sumie <laughs> już się zrobiło. Homeopatia i inne takie. No, także tutaj macie świadectwo, że da się. I dla mnie to też była po pierwsze lekcja zaufania do siebie, do Human Design, do właśnie podejmowanych decyzji, a po drugie też udowodniłam sobie, jak konsekwentna potrafię <laughs> być. Więc no, nie bez przyczyny takie wyzwanie się w moim polu pojawiło. Teraz z perspektywy czasu, jak o tym mówię, to się wydaje takie, ale dałaś radę, ale jesteś dzielna. Ja byłam przerażona. Ja byłam przerażona. Nie ma nic gorszego niż po prostu chory bobas. I miałam wiele razy załamki wtedy i mówiłam właśnie do siebie, że Boże, czemu to nie ja? Chyba wolałabym, żeby to była ja, niż synuś. Dajcie mi koniecznie znać, jakie macie centrum śledziony, czy jest zdefiniowane, czy niezdefiniowane, co myślicie o naturalnych metodach leczenia i zasubskrybujcie, jeżeli właśnie to było dla Was inspirujące. Napiszcie komentarz i do następnego razu. Trzymajcie się.